Bitwa jest ósma, jurorów dwoje. Jeden to wybitny fotograf Marek Arcimowicz, a drugi to nasza publiczność. Natomiast fotografii jest kilkadziesiąt. Oprócz tego jest fura, fura emocji, czyli to, co Ruda lubi najbardziej.
Ósma bitwa fotograficzna.
Siedzimy na czołgu, ale jedziemy na Zamek Piastowski! Ósma bitwa fotograficzna, ale Ulicznicy edycja piąta. To co z tymi trzema bitwami?
Tak naprawdę Uliczne Bitwy Fotograficzne to jest taki projekt e, troszkę ponad festiwalem Ulicznicy, nie jest związany z tym festiwalem. E, natomiast tu się urodził, tu się narodził, tutaj były pierwsze cztery bitwy na rynku, a później wyfrunęliśmy troszeczkę w Polskę.
Gdzie byliście?
E, byliśmy, byliśmy w Poznaniu, w Jarosławiu, na Festiwalu Młodych. E, tu w Gliwicach oczywiście tradycyjnie, jak zawsze, zawsze tu wracamy. I myślę, że tutaj zawsze będą te bitwy się odbywały, nic tego nie zmieni i myślę, że zawsze będą w ramach tego cudownego festiwalu, jakim jest Festiwal Ulicznicy.
Jesteś ojcem tego pomysłu?
Nie, pomysł na bitwę wymyślił nasz przyjaciel Marcin Gołaszewski. A on to kiedyś na rynku tak sobie siedział i pomyślał, może byśmy się tutaj pobili na zdjęcia. I tak w sumie rozwinęliśmy ten pomysł razem z Piotrem. No i dzisiaj jego formuła już jest tylko ugruntowana i myślę, że, że tak już będzie do końca.
A przypomnij nam i widzom zasady bitwy.
Mhm. Zasady są bardzo proste. Na tydzień przed bitwą juror wymyśla temat. Na ten temat ludzie nadsyłają swoje zdjęcia, jedną, jedną fotografię. Tych zdjęć przy, przychodzi bardzo dużo, a na bitwie jest niewiele czasu. Mamy trzy godziny. Więc juror wybiera sto, zazwyczaj około stu zdjęć.
Sporo.
Przyjeżdża około osiemdziesięciu osób zazwyczaj. To jest taka naturalna selekcja. I te osiemdziesiąt osób tutaj razem ze swoimi przyjaciółmi próbują wylobbować krzykami, hałasami, co zresztą za chwilę zobaczycie, to, żeby ich zdjęcie przeszło dalej. Bitwa sama wygląda fantastycznie, ponieważ na tym dużym ekranie tutaj przed nami pojawiają się dwa zdjęcia obok siebie i, i dajemy ludziom możliwość zagłosowania, które jest ładniejsze, które jest lepsze, które dla nich, ich zdaniem jest, jest bardziej na temat.
I krzyczy się na wybrane.
Juror ma prawo weta, więc może powiedzieć, że, że wszyscy się mylimy i obydwa zdjęcia trzeba wyrzucić, albo że obydwa zdjęcia muszą przejść, lub może mieć inne zdanie niż, niż widzowie. Jest to, jest to dosyć ciekawe, bardzo ekscytujące dla uczestników, no i dla nas też.
E, a mówisz cały czas juror, juror. Powiedz, kto jest jurorem w tym roku?
W tym roku jurorem jest Marek Arcimowicz. Wspaniały, tak, to jest, to jest jeden z lepszych fotografów w Polsce, jeżeli chodzi o fotografię taką ekstremalną, górską.
Fotograf do zadań specjalnych.
Wieloletni współpracownik National Geographic, no, ma niesamowity dorobek. Wystarczy wpisać w Google Marek Arcimowicz i pojawi się jego biografia. Nie, nie, nie będę tutaj za dużo o nim mówił. Natomiast uwielbiamy z nim bitwy, ponieważ jest to już trzecia bitwa z Markiem. On ma taki zwyczaj, który jest, jest naprawdę super. On zaprasza ludzi, autorów zdjęć to na środek i każe się tłumaczyć ze swoich zdjęć. Tak, dlaczego?
A jest bezwzględny?
Jest miły, mam nadzieję. Teraz Na początku miły. Tak, jest miły na początku, ale później, jeżeli już jesteśmy w finale, bo jest to, jest to jednak sposób wybo- wyboru pucharowy, czyli w pewnym momencie już tych zdjęć jest coraz mniej, autorów zdjęć jest mniej, już no, trzeba w jakiś sposób ingerować, znaczy musi w jakiś sposób pilnować tego, żeby to zdjęcie, które wygra, no, było zdjęciem, które zasługuje na, na, na zwycięstwo.
To co? Jeszcze raz, kto jest za tym, żeby ta fotografia przeszła dalej? A kto jest za tym, żeby nie przeszła? No, no, no nie przekonałeś, no.
Dobra, zapamiętam was!
Ale te...
Bitwa fotograficzna, ósma, a pan jest który raz jurorem?
Trzeci, o ile dobrze pamiętam.
Mhm. I jak dzisiejsza bitwa? Jak ją pan znajduje?
Bardzo była emocjonująca, bardzo mi się podobało.
A nie zapowiadało się tak na początku.
Na początku nie, ale się rozkręciło w połowie. sto pięćdziesiąt zdjęć ponad zostało nadesłanych, o ile dobrze pamiętam, i z tego koło dziewięćdziesięciu żeśmy zakwalifikowali do tego ścisłego finału. osiemdziesięciu chyba, ciut więcej, bo i tak nie wszyscy dojeżdżają, bo warunek jest taki, że musi się pojawić autor.
Tak, tak, tak.
Jakby trzeba było wywołać do tablicy.
Właśnie wywoływał pan do tablicy. Lubi pan taki kontakt z tymi pasjonatami fotografii?
Bardzo lubię i to jest rzecz, której mi najbardziej brakuje w fotografii, to brak kontaktu z publicznością i tak duszą to jest mi chyba bliżej znacznie do muzyka niż do fotografa i w dużej mierze jakiś tam zbieg okoliczności zadecydował, że poszedłem tę drogą, a nie inną. Tą drogą, a nie inną. Natomiast zdecydowanie takie formy jak, jak kontakt z publicznością, czy interakcja między twórcami, to, to co jest w muzyce, to mi najbardziej pociąga i próbuję tego typu działań i, i, i eventów, bo wydaje mi się, to ma elementy happeningu takiego artystycznego i bardzo mi to odpowiada. Uważam, że twórca nie istnieje w ogóle bez odbiorcy. Nie ma czegoś takiego jak sztuka bez odbiorcy.
Zdjęcie jest y, wrzucone tu dla przekór, bo nie tylko jednak ludzie wspinają się na szczyt.
Tak, a wyścigi ślimaków ewidentnie, kurde, to jest...
Nie, nie, to jest, to jest, to jest wiosenna schadzka, gdzie u góry one zrobią to, co i my lubimy, tylko że po prostu musimy sobie to dopowiedzieć.
Ale... Ale one są dwupłciowe.
Obojniaki.
No właśnie, one są, są, one są obojnakami, tak?
Czyli umawiamy się, że jesteś kobietą i, i tak będzie przyjemnie.
Ale u nas jeszcze nie ma takich małżeństw.
I ślimaki! <laughs> O ślimakach słyszeliśmy trochę podczas bitwy. Powiedz nam, ile robisz zdjęć podczas jednej sesji takich stworzeń?
No różnie bywa, ale na pewno powyżej dwieście, no na pewno.
A, a też opowiadałeś ciekawe rzeczy o swoim sprzęcie. Powiedz osobom, które nie miały okazji dzisiaj być z nami.
Znaczy eksperymentuję z, ze starymi szkłami byłego bloku wschodniego i, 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 i no, jak również y, stare pentakony czy niemieckie. Podpinam to pod przejściówki. Można to podpinać pod każdy właściwie sprzęt, aczkolwiek nie każdy się dobrze do tego nadaje. No i eksperyment.
A po takiej sesji te ślimaki są ci bliskie?
No dla mnie są już bardzo bliskie, bo po jednej sesji po prostu przyszedł facet. Nie robiłem to wtedy w swoim ogrodzie, tylko w innym. No i <laughs> modele po prostu poszły pod, <laughs> pod jego podeszwę, także...
Kto jest za zdjęciem numer dwadzieścia dziewięć?
Butelkami. To byłbym za dwadzieścia dziewięć.
Proszę o podniesienie ręki. Dzięki.
Kto jest za zdjęciem z babcią? Babcia ma drugie miejsce.
Chciałem wam bardzo podziękować, że głosowaliście na babcię i możecie być tego pewni, że babcia się o tym dowie, bo wiem, gdzie mieszka.
Zdobywca drugiego miejsca, powiedz nam, gdzie zrobiłeś swoje zdjęcia?
Zdjęcie jest zrobione w okolicach Częstochowy, co przedstawia?
I przedstawia.
Co przedstawia? No przedstawia drogę na szczyt. Co prawda ta droga akurat w tym przypadku trwa całe życie. No jak było widać na załączonym obrazku, <laughs> no nie wszyscy widzieli.
Nie wszyscy wiedzieli, więc opływowa babcia.
Opływowa babcia, tak, mocny garb, niektórzy twierdzili, że ma moher, no chyba nie było tak do końca. Jej droga była no, wybrukowana kostką, jak to czasami bywa. No i dodatkowo niosła na, na głowie cały ten świat. Można było zobaczyć na tej fotografii. No
Fajna metafora.
to tyle w sumie.
Dzięki, gratulujemy.
To moim zdaniem zwycięzcą jest jedynka.
Powiedzcie mi, jakie to są emocje?
No jestem jeszcze w szoku. Nie spodziewałem się tego, naprawdę, że tak, że dojdę na szczyt tak naprawdę.
Dokładnie.
No emocje niesamowite, bardzo fajna zabawa. Chciałbym wszystkim i organizatorom podziękować i wszystkim uczestnikom, a także kibicom bardzo za to, że byli.
Mhm. Powiedz, powiedz nam, co przedstawiało twoje zdjęcie, bo to bardzo ciekawa historia.
Zdjęcie przedstawiało, sytuacja miała miejsce w Sopocie dwudziestego dziewiątego czerwca, to były zawody tyczkarskie. No i niestety jedna z naszych skoczkiń, Ania Rogowska, uległa wypadkowi kontuzji w związku z tym, że tyczka miała...
Przepiłowałeś jej tyczkę.
<laughs> Nie miałem nic wspólnego z tyczką, na szczęście.
I to jest wersja oficjalna.
Ale to jest wersja oficjalna, tak. Natomiast no, udało mi się chwycić ten moment i, i wybrać zdjęcie to, które akurat, no myślę, tak najbardziej pokazywało ten dramat.
No było najlepsze tutaj z całej setki.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję bardzo.
Ślimaki tak i babcia też, ale tyczkarka jest, jest mocno, emoc- duży ładunek emocjonalny tam jest i to w fotografii jest bardzo istotne.
Czyli zasłużone zwycięstwo.
Wydaje mi się, że tak.